Okej, siemanko wam wszystkim bardzo serdecznie, ja jestem Fabi i witam już po prostu w trzecim odcinku z Hitman Rozgrzeszenie. Kontynuuj i jedziemy.
Czekałaś. Na co? Nadal masz szansę.
To zadanie dla skalpela, nie młota.
Czemu to zrobiłaś?
Nie pozwól, żeby stała się stała się. Bierz dziewczynę i uciekaj, uciekaj.
Nie mogę już brać w tym udziału. Obiecałem Dianie, że będę cię chronił. Tak?
Hotel Terminus. Pokój osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Hmm, okej. A więc z tego co wiemy, to nasz agent czterdzieści siedem odciął sobie tą, ten kod wyryty na tyle głowy. Hmm, no to robi się coraz ciekawie. Idziemy teraz do hotelu, do hotelu Terminus. Hmm. No ładuj się, ładuj się, ładuj się, Hitmanie. No właśnie, przebranie. Takie najważniejsze, powiedzmy.
No więc pogadałem z ptaszkami, ziomek, i w odpowiedzi wyćwierkały mi imię. Blake Dexter. V I P przemysłu zbrojeniowego, który najwyraźniej mocno zainteresował się dziewczyną. Dexter mieszka na najwyższych piętrach hotelu Terminus. Jego ochrona nikogo nie wpuszcza. Niemniej, człowiek o twoich umiejętnościach i zasobach powinien się tam z łatwością dostać.
Mhm, pewnie.
Powodzenia!
Ja się tam zawsze dostanę, śliznę. Albo roz, roz, zrobię rozpierdol, tylko że mamy naszego sprzętu, bo musieliśmy dać temu, no temu, co nam załatwił te, ten Terminus, więc no. W głównym wejściu nie będę w ogóle szedł, bo nie mam po co. Ale tu mi się coś świeci.
Tu się coś świeci, co to jest? Jak się świeci, to wchodzimy. Okej, tu już jest niebezpiecznie z tego, co tutaj widzę. Tu jest na stówę niebezpiecznie. Dobra, idziemy. Dobrze idę czy źle? Krawędź. Tam widzę ochroniarza jednego. Tylko nie wiem, czy teraz wychodzić, czy poczekać, aż on tu ktoś tu przyjdzie, bo żeby tu było tak cicho, to ja trochę tak nie wierzę w to. No coś mi tu nie pasuje. Tam coś się świeci, mam iść tam do góry chyba gdzieś. Najpierw tu mam iść, później tam. No dobra, spoko, ale... Jak mówię, to coś mi tutaj nie za bardzo pasuje, żeby... O, idzie teraz tutaj, to może podejdzie tutaj. Co on tam zrobi? Nic. Mam już tam iść do góry, ale bym się najpierw wolał przebrać. Najlepiej byłoby, żeby się przebrać, tylko tam jest ten ochrania, och, ochrania, ochraniacz, kurde. Ochrona tam jest, o. Schodzi? Nie, myślałem, ktoś schodził. Ale to nie jest przecież nikt. Już... To jest zwykły pracownik, on mi powinien nic nie zrobić. Hej, hello?
Znasz tego typa? Ha, ma niezłe jaja. Ja bym nie dotknął się prądu w zalanej piwnicy. Nawet za milion baksów. Nie ma mowy. Cholera.
Nazywa się Joe. Jest legendą miasta. Uwierzysz, że trafił go kiedyś piorun? Powaga! W dodatku nic mu się nie stało. Niektórzy mówią, że potrafi wkręcić żarówkę, pstrykając tylko palcami.
Rany.
Aha, lol. Żebym go załatwił jakoś teraz.
Jak ci idzie, Joe?
Świetnie. Wiesz, takie urządzenia są jak kobiety. Trzeba być delikatnym. Ha, i przede wszystkim słuchać. Ale spokojnie. Za parę chwil wszystko będzie git.
O!
Super! Ty, a sobota nadal aktualna?
Coś widzę, że tu jest jakieś przejście magiczne.
No raczej. W końcu się te nasze dziewuchy spotkają.
Yy, no tak, tak, ja panią rozumiem. Ale my musimy naprawić tę windę.
Yy, podglądaj.
Tak, wiem, że jest późno i hałasujemy, ale proszę pomyśleć o gościach. Wiem, kim jest pani mąż. To on nam to zlecił. E, tak? No to niech pani do niego ma pretensje. To on tu rządzi, nie ja. Proszę pani, niech pani pomówi z mężem. Jak on da znak, to przestaniemy. A co, co takiego? Żartuje sobie pani? Niechże się pani uspokoi, ja tu tylko pracuję.
Odwróć się. No kurde, już mi nie pasowało. Szkoda, że nie idzie się odwrócić. To będę musiał to, ten myk jeszcze raz powtórzyć. Nie ma tu nikogo. Szybko. Chodź szybko, żebym cię nie zauważył. Idziemy, idziemy. Ach, dobra. Chciałem się jeszcze skryć, bo tam widziałem przebranie. Myślałem, że go zabiję, za niego się przebiorę. Ale... Dobra, najwyżej spieprzę. Szybko.
I kim jestem? Jestem teraz tym ochroniarzem, tak? Terminusu. Zaktywujemy teraz punkt. Dobra, to jest spoczko. I idziemy sobie... Gdzie jest nasz punkt? Tam, dobra, to idziemy sobie. Nikt nas nie zauważy.
Cześć, stary.
Siema, siema. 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 O, dobra. A, tu jest ten ochroniarz jeszcze. Mamy instynkt. Jest, udało się!
Siema!
Siema, stary.
Co się dzieje?
Nic. Okej.
Dobra robota, czterdzieści.
Cicho, mama, cicho, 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 mama, cicho.
A, sprytny z ciebie sukinsyn. Uuu, zbliżasz się już do legowiska lwa.
Mama wyszła.
Ósme piętro będzie całkowicie odcięte przez osiłków, których miałeś już okazję spotkać. Blake Dexter ceni sobie prywatność i wkradnięcie się do pokoju osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć nie będzie łatwym zadaniem. Co gorsza, Dextera pilnuje kawał potężnego ochroniarza, który nie jest, powtarzam, nie jest przyjaźnie nastawiony do intruzów. Powinieneś raczej wysiąść na niższym piętrze i poszukać dyskretniejszej drogi wejścia. Ale komu ja to mówię?
<laughs> No właśnie, komu on to mówi?
Takiemu profesjonaliście. A pewnie wszystko już masz rozkminione, co? Dobra, dawaj.
Okej.
Schody zabezpieczone? Tak, zamknięte. Nikt nie zakłóci spokoju pana Dextera bez...
Okay. Zrobimy sobie wynik po prostu, bo...
Dane wywiadowcze Ptaśka są zawsze poprawne.
Dobra, nie chce mi się tego... Nie ma czasu.
I bez incydentów, proszę. Wszystko ma pójść tak gładko, jak się da.
Cześć, przystojniaku, dobrze wyglądasz.
Ani mrygania pokojówek.
Cześć.
Do ciebie.
Dobra, dobra.
Trzymaj fiuta w spodniach, jasne?
Gosposia!
Witam.
Mam przyjść później?
Tylko nic nikogo obezwładniać, bo to się źle skończy.
Ależ nie, nie, proszę się nie krępować. Nie będę wam...
Posabotować głośnik nie ogarniam.
Dobra, masz dostać na ósme piętro, ale w jaki sposób?
Cześć, Ciulo.
Cześć, cześć. Nie zwracaj na mnie uwagi. Y. Coś tu idzie w moją stronę. O, już mi się coś świeci i tak dalej. Żeby drzwi otworzyć, yy, potrzebujesz karty. Aha, i kartę dostępu zapewne mają
Hej, jak się masz?
mieszkańcy tego hotelu. Czyli musimy kogoś... Kurde.
Sprzedawcy butów mają takie zasady? Niesamowite.
Obezwładnić.
A jednak, może by pani przymierzyła którąś parę?
O, chyba nie powinnam.
No tak, oczywiście, że nie. <laughs> Co ja sobie myślałem? Dex do cholery. Daj kobiecie
Musimy kogoś tutaj zrobić, bo kartę dostępu mają właśnie mieszkańcy hotelu zapewne. Tego stu procent, stu procent mam pewność. Czy nie mam stu, ale tak myślę, że to ma kartę dostępu mają właśnie ci mieszkańcy tego hotelu i takiego właśnie musimy obezwładnić. Sorry cię, no.
No cześć.
Pierdolę.
No, załatwiłem.
Tylko jak tam? Musimy kogoś... A ja chyba już wiem, o co się rozchodzi. Bo tu mieliśmy taki mek, bo my chyba nie możemy.
Słuchaj, ja ci tylko powiem, że widziałem, co ten gość potrafi. Ostatni cwaniak, który mu podskakiwał, wylądował na wózku inwalidzkim, tak?
Chyba tam nic.
Jak już Sanchez, ten wielki Meksykaniec, czuje krew.
To jest właśnie dużo temu, dużo jest tych takich. I tu się coś świeci właśnie.
A ty tu skąd? Słyszałeś o czymś takim jak przestrzeń osobista?
Hej, ziomuś, jak leci?
Ty.
Mam dość ciągłego uważania, że bycie miłym. Tyle w to włożyłam i to kompletnie.
Nie, nie, do góry, do góry. Do góry!
Się ktoś lepszy.
Uspokój, to nie tak.
Czyli ja.
A jednak.
Musiałam przez... Nigdy nie proponujesz, że zrobisz porządek.
Aha.
Robisz pranie, nie sprzątasz. Nie chcesz rozmawiać. Od tygodni nawet mnie nie dotknąłeś, chyba zasługuję chociaż na...
Ty, może od tej pani tu ukradniemy?
Pogodzić się z Bogiem.
No zajebiście.
Ty, ja zauważyłem, że tą panią możemy po prostu zabić i odnieść, ukraść tą kartę. Kurde, mikrofon psat, kartę dostępu. No, tak może być. I to jest nawet, nawet całkiem dobry pomysł.
Eee! No teraz pa- pali papierosa. Kurde ciało! Chyba gdzie jest karta dostępu? Szybko. Tu coś. O, o! Okej, i teraz szybko wypieprzaj. Bo ten mąż się za chwilę będzie skłócić z tym mężem zapewne. Znając życie. Zaraz tu przyjdzie i... A jej nie będzie. I się nie będzie z nikim kłócić. <laughs> Lol. Taki. Mogę iść? Jakaś pokojówka jest. Param pam pam. I patrz, i pa, patrzcie teraz, jej zaskoczę. Jak chcę teraz to widzieć. Jak ona tam, on tam pójdzie, a tam jej nie będzie. <laughs> Taki myk. Będzie przerąbane. Nie poszedłeś do swojej żony. Dobra, gdzie jest ten? Tutaj, tylko żeby nikt nie widział, bo będzie przerąbany. Najwyżej. Okej, obszar zagrożony to już jest, nie ma nigdzie przebrania żadnego. Ja mogę też przez okno w ogóle wyjść. Tylko mam iść do góry zapewne. No. Dobra, wchodź powoli. Oni są na dole, to, to, to chyba nam nic nie grożą, ale... Okej, to chyba idzie.
Nie, on tu jest. Dominik, cicho, mama.
Daj mi tego kołderka.
Nie, na razie nie.
Prosiłam cię, żebyś mi sprzątnął.
Mama, cicho bądź teraz. Otwieramy, dobra. Kogo nie ma. Jest! Nie wiem. O lol. Teraz wystraszyłem tego. Głos by obezwładnić. Byłby dobry pomysł, jakby go obezwładnić, to byłoby super. Hmm, ale jak? Ale jak? Fuck! O lol.
Beginnings making concealed bootsole switchblades, Dexter Industries has evolved into one of the leading weapons manufacturers in the country and a pillar to the community
O, właśnie. A teraz go obezwładnić.
Jasne, poczekaj chwilę.
of hope where it all began. We employ sixty-one percent of the local adult population, build schools and hospitals, and support cultural initiatives, all in order to give something back to the town that gave us so much. Creation or destruction, building or demolishing.
Tu widzę...
Yes, sir, at Dexter Industries, we've got it all.
No nie.
Send in your job application now.
Dobra, musiałem chwilę stać, bo mama już nie rozumiem.
Building a more high-powered tomorrow.
Przebierz się jeszcze. Dobra.
You probably know that nine out of ten gun-related incidents occur in the home.
I ja mam iść na drugi koniec. A szło przez okno?
But did you also know that six out of those nine times the gun was made by Dexter Industries?
Da się.
That's right.
Ej. U. Pomyślałem. Chyba że źle idę, ale na to wygląda, że dobrze idę. Skoczysz tam czy nie? O! Po prostu I am alive. O, jest, okej. Chciałeś sobie bezpiecznie, ale nie. Otwórz drzwi. Nie widzi nikt, dobra. Okej, za tymi drzwiami już na mnie czekają. Tylko ja myślałem, że to coś... Yy, sobie gdzieś drzwiami chyba nie wejdę, co?
O, już jest, widzę. To jest tyle dobrze, że widzę tutaj coś takiego fajnego, świecącego. Mm, tędy chyba nie. Idziemy dalej w takim razie. Mhm. Całkowity wynik poziomu dwanaście tysięcy pięćset. Weteran. Co takiego złego zrobiłem? A, nic chyba. Kontynuuj. Rzuty. Wow. Zbiór z H P. Gaśnica, żelazko. Co? Ile tu jest fajnych rzeczy, których jeszcze nie zrobiłem. Radio? Nie ukończyłem radia? Przecież włączyłem radio. Mm, lol. Śrubokręt do wody. Karta dostępu właśnie. Butelka. Negła i klucz francuski. No, nieźle, nieźle. Dobra, to co będziemy w takim razie. Menu główne. Okej, a więc to by było na tyle. Jeśli się podobało, to oczywiście łapkę w górę, daj super, udostępnij ziomko na Facebooku. E, oczywiście łapkę, suba, jeśli z nowym widzem. To było na tyle. Do następnego odcinka z Hitman Rozrzeszenia. Na razie, heja, cześć!